O, ale grzebie, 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 dawaj napęd, napęd, napęd. Możecie zauważyć, dziki nam schodziły. Ile mogę, tyle zbiorę. A więc witam was, moi drodzy, na kanale Papifarm. Widzimy się znowu przy koszeniu. Yy, rano byliśmy wywieźć yy, zboże i zobaczymy, jak to będzie szło dzisiaj. Wjechaliśmy w jęczmień. Na razie ustawienia yy, sito dolne jakoś pięć milimetrów, sito górne dziesięć milimetrów, obroty młocarni dziewięćset, obroty wialni sześćset, klepisko na jedynkę sześć osiem robi. Jęczmień nie jest zły, tutaj wam powiem, także moim zdaniem idzie super. No i dobra, moi drodzy, generalnie powiem wam tako, jak tam kosiłem sobie ostatnio, to wyszło mi pięć i pół hektara w trzy i pół godziny. Może nie ma szału, ale na usprawiedliwienie powiem, że po pierwsze to było w trzech kawałkach, a po drugie na jednym z kawałków wyszło trochę zielonego i nie mogłem tam pogonić po prostu. Także tak to wygląda mniej więcej. Zobaczymy na pszenicy. Zrobimy sobie taki wiarygodny test, myślę, na pszenicy. Wtedy będę mógł już z dokładnością wam powiedzieć, ile on tam jest w stanie na przykład na godzinę sobie skosić, bo też w tym roku tutaj ten komputer, który liczy hektary, sobie y, uruchomię i będziemy wtedy mogli to wszystko sprawdzić, ile tam nam wychodzi. No, także mniej więcej tak to wygląda. Odnośnie tych dzióbków był plan, y, żeby je pomalować na żółto, a końce na czarno, bo mówię, będzie pasować pod New Hollanda. A Krzesny mówi, a dawaj machniemy ci na czerwono. I wyszło to lepiej, dlatego że czerwony bardzo dobrze widać w łanie. Widzę y, końce dzióbków i to jest bardzo pomocne, jeżeli chodzi o jakieś dojazdy, nie wiem, do brzegu czy coś, jakaś trawa. Albo też na przykład tak jak tutaj, chociażby w samym łanie widzę, gdzie jest ten dzióbek. Cały czas y, mam na niego oko, cały czas go widzę, więc jest elegancko, że tak powiem. I co, tniemy jęczmień, jaka wydajność nie wiadomo, ale to się zaraz okaże, w sensie po sprzedaży dopiero się okaże. pięć trzy, no. Tutaj wam powiem, jest ładny jęczmień, pomimo tego, że jest niski. To zobaczcie, sekunda. Muszę wyczyścić znowu tutaj sobie szybkę, bo już mi się, kurczę, e, ubrudziła. E, to do kosza leci. Nawet bardzo ładnie. Teraz wam powiem, że po poprzestawianiu tego kombajnu to do tego kosza to tak super leci, tak to dobrze wygląda, że to szok po prostu. Oj, ale chyba nam się sita przytkały, bo widzę, że wybiło mi na czerwono. Zaraz będę musiał sobie stanąć i zobaczyć, co tam się dzieje. Zwolnimy. Nie, to nic nie daje. Dobra. Ja sobie wyjdę, moi drodzy, idziemy zobaczyć, yy, co tam na sitach się dzieje. No bo teraz jest niby w porządku, ale nie, muszę wyjść, muszę zobaczyć po prostu, Chociaż... Dobra, jedziemy, zobaczymy. Pojedziemy jeszcze, jak będzie wywalać na czerwone, to będziemy otwierać. Ewentualnie też może być taka zależność, że jest troszkę za dużo wiatru, bo ten na przykład może być lżejszy, ale już sobie ujmiemy. Jakieś pięćset osiemdziesiąt obrotów. Wracamy na młocarnię i patrzymy. Bo tak patrzę właśnie, że mi wywaliło. A nie może, bo yy, w pszenżycie jak kosiłem, to się cały czas trzymało do trzech kropek zielonych, czujniki na maksa, przypominam. Czyli jest o wiele lepiej jak w tamtym roku. Może gdzieś chwilowo się przytkały sita, jak coś to je zaraz jeszcze pójdziemy otworzyć. Bo ja wolę, żeby on sobie na powrót dawał więcej, a nie jeżeli ma gubić. No i dobra, tutaj tak może niedokładnie od brzegu, bo tutaj te chwasty wszystkie. O, sarna tam sobie ucieka. A nie widzę też sensu, żeby to jakoś specjalnie tutaj zielonkę do niego pakować. Tutaj sobie obkosiliśmy rotacyjną, bo to i tak nieużytek stoi, same chwasty rosną, także i tak nie było sensu yy, tutaj nie wjeżdżać, a tak chociaż możemy sobie tutaj wyjechać śmiało. I co, złapiemy sobie do siania pierwsze okrążenie, dlatego że Krzesny mówi, że tutaj jest lepsze. Ja też tak patrzę, że tutaj naprawdę jest lepszy ten jęczmień w koło. I żeby po prostu dobre ziarno było, tak? Żeby była, że tak powiem, dobra matka rozrodcza. I jedziemy, nie? No powiem wam, że teraz to on robi robotę. Teraz to on zasuwa. cztery dziewięć, o, cztery dziewięć sobie w jęczmieniu spokojnie ciśnie. Generalnie musiałem klepisko podciągnąć właśnie sobie na jedynkę, dlatego że jęczmień, jak sami wiecie, się ciężej gdzieś tam może młócić. Te ości nie chcą od niego odpadać. A nie zakładaliśmy tych blach jednak. Bo tak rozmawiałem właśnie z Krzesnym, Krzesny mówi, że jakby był jęczmień ozimy, to spoko, ale do tego raczej nie trzeba będzie. Bizon też bez tych blach też kosił. I co? I powiem wam, że idzie. Idzie maszyna. I jeszcze co bym chciał bardzo y, tutaj takiego ważnego dodać, to ten kombajn naprawdę potrafi kosić czysto. I to na razie mamy pszenżyto i jęczmień sprawdzone w nim w tym roku. No powiem wam, że leci to, jest czyściutko po prostu. Bardzo czysto kosi te ości, obija. Bizon gdzieś tam miał z tym problem, a ten sobie spokojnie radzi. Możemy poganiać i nie ma problemu. Także też elegancko. Też jestem z tego zadowolony, że jednak wiadomo, ten pierwszy rok był jaki był. Troszkę gorzej to wyszło też dlatego, że ja tam się stresowałem całym tym koszeniem i w ogóle. A teraz w tym roku już troszkę się dowiedziałem więcej, troszkę sobie sam przemyślałem parę spraw i powiem wam, że idzie. Kurde, no nie, no musimy się zatrzymać. Muszę iść zobaczyć tam do tych, do tych yy, sit. Koniecznie, bo coś, coś to się dzieje nie tak. Albo otworzyć jeszcze górę.
No co tam?
Poczekaj, ja sobie na sita zobaczę.
Nie, ale coś wywala tutaj na czerwono. Jedę zobaczyć, czy się nie zatkały i zaraz jak coś, to ci dam znać. Ale na razie czekaj, nie jedź. Dobra. Dobra, musiałem mu mocarnię wyłączyć. Ubierzemy się, bo już się też cały ukurzył. I idziemy sobie zobaczyć. Tutaj, o, słoma z, z jęczmienia jest najlepsza, wam powiem. I dojście tutaj do tych sit też jest bardzo fajne. U. Wejdę sobie tutaj i pootwieram sobie każde sito o ząbek. Pięć. Pięć, dobra. Sita sobie uchyliłem. O, jeszcze ząbek, bo generalnie są czyste, więc nie powinno się tutaj nic zawieszać. Idziemy, jedziemy i testujemy. Jeszcze sekunda na wyczepanie buta, bo jak to wiadomo, z jęczmienia pełno ości, a w takim czystym kombajnie szkoda jeździć w brudnych butach. Otworzyłem górne sito, teraz jak otwieram je o ząbek, to mamy je mniej więcej na dwanaście, więc teraz już nie powinno nic yy, gubić. Powiem wam, moi drodzy, że tutaj to jest i wszystko, i słomy jest od groma, i jęczmień jest konkret. Elegancko tutaj, kurczę. Elegancko, moi drodzy. Jakby cały taki był, cały jęczmień, to by było elegancio, kurde. Byłoby z czego żyć, że tak powiem. Tutaj to leci, wam powiem, no cały czas. Pięknie nalatuje do zbiornika. Pięknie to wygląda. No i moi drodzy, Zetorek już jedzie, Krzestyn zapierdziela, chociaż ma prawie pełną przyczepę. Ale fakt faktem, że Zetor ma dopiero ponad siedemset godzin, więc ten silnik jeszcze ma moc, że tak powiem. Nie są jakieś zużyte stare konie na tej zasadzie coś. Także jedzie. Idę, przestawię, kurde, jeszcze raz te sita otworzę, bo yy, na wytrząsaczach jest w porządku, tylko czasami właśnie te sita mi wyrzuca. O. Muszę pojechać tutaj sobie dalej. O. I teraz podjedziemy sobie troszeczkę do przodu. I może się nam uda. O, a tak z kosza leci. Powiem wam, że ta rura szybko wyładowywuje.
No, Czesy mówi, że czysty, czyli jest czysty. Nie ma, no wiem, wiem, widzę właśnie. Dobra. Wyłączymy sobie. Jeszcze trzeba będzie coś dosypać. Nie, muszę je otworzyć jeszcze. Bo, no bo kurde, czasami wylatuje, wiesz? Czekaj, zaraz będzie git. Dobra.
Coś leży tutaj, o.
No ale, bo on czasami, wiesz, on czasami ma tak, że, że wylatuje, a czasami są dwie kropki.
Teraz patrz, kurwa.
Co?
To jest dobre ziarko na przykład, nie?
No.
O, to.
No.
Ale to, to nie jest już dobre.
No ja wiem.
Rozumiesz? O, tu jest chyba.
Ale co nie ma chyba dużo, nie widać tak za nim.
Nie, o, popatrz. To jest drobne już.
Dobra, jedziemy.
Chyba tutaj gdzieś ci sypie tak.
No.
Każdy sypie, to nie tam popatrzyłeś. Dobrze jest.
Nie, ale tu mogło, bo tu też na czerwono, a jak spadają te kropki, to one, on nie sypie. Czekaj, chcę jeszcze tylko zerknę na ten czujnik. No i sprawdzimy teraz. Sita są otwarte yy, teraz jakoś na czternaście milimetrów, górne sito. Dolnego nie ruszamy, dlatego że dolne, yy, dlatego że dolne sito yy, jest od czystości zboża, a górne od tego, żeby wyrzucał albo żeby dawał na powrót. Więc teraz powinien walić mocno na powrót i będziemy po prostu jechać tak, żeby młocarnia dała radę to zmłócić. Ale już nie powinno wywalać strat, bo jest czternaście milimetrów gdzieś mniej więcej szczeliny, więc myślę, że tak już zostawimy i nie będziemy cudować więcej. Bo to też bez sensu je całkiem otworzyć, bo wtedy to trzeba też uważać, żeby wtedy dolne sito nie miało za dużo masy, bo wtedy wszystko idzie na dolne sito i ono też nie może odseparować i wyrzuca ziarka na powrót. Troszeczkę idzie na powrót, bo słyszę, jak mi tutaj sypie, ale to dobrze. On ma nie gubić, w sensie wszystko w granicach normy i bez szału. Bo powiem wam, moi mili, że on też musi wiatrem y, sobie wyrzucać te śmieci. Wiadomo, że sita separują, ale wiatr też tutaj robi robotę. Jeżeli chodzi o, chodzi o wentylator, teraz mamy, zaraz wam powiem, niech się ustawi, no sześćset dwadzieścia obrotów około.
Yy, I na razie przy tym zostajemy. Zobaczymy, jak coś to jeszcze będę tutaj regulował, ale widzę, że teraz nie wyskakuje, chociaż tu jest troszeczkę gorszy jęczmień z tej strony na tym rogu, ale to zaraz zobaczymy, wszystko się yy, dowiemy. No już pełno, chciałem przyspieszyć, a tu już na maksa, bo jeżdżę dwójką, bo yy, tam jest tak dobry jęczmień, że no nie idzie szybciej yy, ciąć. Tutaj się gdzieś zaraz przekosimy. Jak to jest tak, tak. To wbijemy się w tą ścieżkę i ją sobie weźmiemy całą już. O, żeby dużo nie zajeżdżać, bo kombajn ma kosić, a nie jeździć po poprzecznie, po polu sobie. Rozumiecie, o co mi chodzi? O. No i moi drodzy, Zetorek już nakoszony, Zetorek robi odjazd, a my wbijamy się tutaj w łan i jedziemy dalej. Tutaj proszę, chrzestny już jedzie, ma nasypane do pełna. Jak zawsze staramy się nie bąblować tak na te przyczepy. Tak powiem wam, że w tym roku to mamy, kurczę, wszystkie nakoszone. O, ale grzebie, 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 dawaj napęd, napęd, napęd. Takie dziury wyrył, że aż przyczepa podskoczyła. Jak jechał, nie wiem, czy to kamera oddała. Ale przestawiłem troszeczkę ustawienia na kamerze. Nagrywa teraz w szerszym kącie i mam nadzieję, że widać to gdzieś tam dalej, bo szczerze mówiąc jeszcze nie oglądałem tych nagrań. No, idzie Zetorek. Jedzie sobie. Widać go? O, widzicie? Teraz na pewno widzicie. Jedzie Zetorek, a my kosimy dalej. Chrzestny mi tutaj podstawi yy, Belarusa z ósemką, z czeszką, dlatego że chcemy... Chrzestny pojedzie teraz do skupu, bo chcemy jeszcze ściągnąć rzepak na te przyczepy, a ani rzepaku, ani jęczmienia nie sypiemy na magazyn, dopiero pszenica będzie szła na magazyn. Dlatego on musi teraz jechać, żeby to sprzedać i będziemy kosić na Belarusa. Jak się uda, prawdopodobnie to jeszcze spróbujemy chrzestnego wcisnąć, żeby Belarusem jeszcze raz dzisiaj yy, objechał, ale zobaczymy też, jak się uda, jak to nam wyjdzie godzinowo. pięć jeden, pięć trzy. Dobra, jest gitara. I idzie ta maszyna, mówię wam, naprawdę. Bardzo dobry kombajn. Jak ktoś nie wierzy, to niech sprawdzi, a jak ktoś nie umie ustawić i narzeka, no to jest jego wina, a nie maszyny. Także jedziemy. Maszyna bardzo dobra, naprawdę za dwa bizony robi robotę i to bez gadania. Teraz na tych ustawieniach, moi drodzy, to pięciometrowy header do niego by się przydał. No i dobra, moi drodzy, muszę się zbliżyć, dlatego że zostałem sam. Także jadę sobie tutaj jeszcze raz w poprzek, bo muszę wysypać koniecznie, bo już nie objadę tam i z powrotem. Zaraz sobie tutaj podjedziemy, bo zaraz mi się i tak by koguty włączyły, to już nie będę tam cudował. O, podjedziemy sobie tak o. Muszę sobie i tak cofnąć i zajeżdżać od, jakby przodem będę wjeżdżał, dlatego że mi tak jest prościej po prostu. I będziemy sypać.
Bliżej, bliżej, bo za daleko będzie. O. I załączamy wysyp. <coughs> Lekko mu wejdziemy na obroty, ale nie jeżdżę na maksa, nie daję mu na maksa gazu, bo tak nie ma takiej potrzeby. Jedziemy, bo nie ma na co czekać. Musi iść, że tak powiem, moi drodzy. No musi jechać, maszyna musi jechać, a nie stać. Tam mama pojechała, bo niestety taty nie ma, więc musi <laughs> też mamita jeździć. A my idziemy do kombajnu. Tu Zetorek stoi. On sobie na razie tu czeka, a my jedziemy dalej się wcinać. Dobra, pójdziemy sobie tylko gałęzie powyciągać. Tam tata już przyjechał z Zetorkiem, bo przystroiliśmy się w rzepak, tylko oczywiście te kosy pozgarniały mi wszystkie gałęzie po drodze, jakie tylko były możliwie dostępne. Powyciągamy sobie je i lecimy. Może się uda dzisiaj to ściąć. Szczerze wątpię, ale nie wykluczam. O, i maszyna. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy na rzepaku. Wyjechałem tutaj na ten troszeczkę słabszy. I tak o, czekajcie, klepisko mam na dwanaście. Obroty yy, bębna, yy, tak nie, źle mówię, wentylator na sześćset na razie. A bęben takie sześćset, sześćset pięćdziesiąt, coś takiego. O, sześćset siedemdziesiąt może, coś takiego. Yy, I tak to wygląda, takie ustawienia na rzepak. Sito górne jest na dziesięć milimetrów, zmniejszyliśmy, bo na jęczmieniu było aż na czternaście. I zmniejszyliśmy sobie teraz sito górne na dziesięć i szczelinę dolnego sita też zmieniliśmy o jeden ząbek, to nie wiem, coś koło czterech, czterech milimetrów dziurki, może coś takiego, może trzech. No ono jest praktycznie zamknięte, co nie? No, także tak to wygląda i co, jedziemy. Pojedziemy, ja sobie jeszcze tutaj popatrzę, jak mi to wygląda w koszu i dam wam znać jeszcze odnośnie tych ustawień, ale na razie są mniej więcej takie. I mówię też w tym odcinku o tych ustawieniach, dlatego że w tamtym roku ludzie do mnie pisali po żniwach, jakie ustawienia masz, jak tam to wygląda u ciebie. I ja miałem te ustawienia, no złe, nie takie jak powinny być i on nie miał takiej wydajności. Ale w tym roku też już porozmawiałem z kilkoma ludźmi, podowiadywałem się, także myślę, że te ustawienia już są o wiele lepsze, no bo teraz w rzepaku zamiast dwa i pół do trzech to cztery trzy, cztery i pół nawet idzie. Wiadomo, no gdzieś o jakaś ścieżka, chcę też to zebrać, no to nie, no muszę zwolnić, no niestety. Ale jak koszę normalnie, I nie, że tak, żeby nic nie zostawało, no to takie widzicie, trzy sześć do czterech, bo tu nie będę pędził, bo tu w poprzek jadę, więc tu co chwilę będzie ścieżka. Straty też mam czujniki na maksa. I tutaj jest cztery, no trzy, cztery kropki, czasami na dwie, a na sitach jedna. Dlatego, że właśnie przez tą dużą szczelinę sita nie powinien on w ogóle gubić. I co? No ludzie mi mówili, <clears throat> którzy gdzieś tam pisali komentarze, że na rzepak, żeby ustawić ten czujnik strat tak na siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, coś takiego, bo on przekłamuje. Yy, I powiem tak, byłem tutaj, wyszedłem tutaj po, po, po poprzeczniaku, tata jeszcze pochodził, popatrzył i mówi, że czasem jakieś jedno ziarko, ale wiadomo, rzepak się zgubi, nawet przed headerem mi się tu gubi, bo muszę niestety niżej tutaj trzymać motowidła, dlatego że te ścieżki jeszcze chcę zebrać, bo to jest na zasadzie takiej, jak mówiłem w tamtym roku przy rzepaku, jak jest dobry rzepak, motowidła w górę, jak jest równy i dobry. Jak gdzieś jest niżej czy coś, motowidła w dół, musi równo iść masa, żeby go nie zapchać. Motowidła muszą równo podawać masę. No, także jedziemy, moi drodzy. Obkosimy sobie i będziemy się przekaszać. Czesny ma dzisiaj maraton, bo był rano, kurczę, z, z pszenżytem, pojechał ruskiem, później poje ze swoją przyczepą, później pojechał yy, Zetorem z jęczmieniem, z tą dużą do Zetora i teraz jeszcze pojechał z tą czterotonówką siwą i z przyczepą od Ruska pojechał, proszę ja was, yy, jeszcze raz z tym, z jęczmieniem. Także dzisiaj ma maraton, no. Dzisiaj ciśniemy. No i widzicie, w takim łanie cztery sobie robi na spokojnie. Nawet mógłbym mu dać więcej, ale na rzepaku wolę jeździć troszeczkę wolniej, bo mnie nie zbawi nic, a żeby on sobie tutaj na spokojnie to pożerał. Sypię tutaj na dołku. Tu gdzie pszenica w tamtym roku sypała, sypie i rzepak. A tutaj, jak możecie zauważyć, dziki nam schodziły. Ile mogę, tyle zbiorę, ale też nie za nisko, bo, bo nie chcę ziemi nabrać, a one tutaj troszeczkę naryły, jak sobie siedziały. I powiem wam, że talerzować się tu będzie na pewno świetnie. Dlatego jadę pomału, bo mnie z kabiny wysadzi jak ten. Tutaj jest właśnie raz, że powieszony, a dwa, że schodzony przez dziki, ale spokojnie zaraz wam pokażę. Pojedziemy tu kawałek dalej. Jest równy łan i idzie świetnie. Jest, kurde, on tu i duży, i wysoko go biorę, bo te łuszczyny wszystkie ma wysoko. Nie trzeba go po ziemi kosić. Także elegancko to wygląda.
Już słońce nam zachodzi, ale powinniśmy ściąć te pięć hektarów tutaj jest tego rzepaku. Już mamy większość ścięte. Zostało może z jakieś dwa hektary jeszcze, tu może nawet nie, nawet chyba nie całe. Że powinniśmy zdążyć jeszcze dzisiaj to yy, ściachać. Możecie się pochwalić też w komentarzach, jak u was sypie rzepak. U nas yy, no nie wygląda źle, ale szału jakiegoś nie ma. Jeszcze nie wiemy, bo dopiero się dowiem, jak to sprzedamy, jak to tutaj u nas wyglądało. No, ale mówię, no szału jakiegoś też nie ma. Myślałem, że będzie lepiej, bo się dobrze zapowiadało, ale jednak ten mróz, który przyszedł, yy, przyszedł jeszcze bodajże chyba w lutym, jak już się z niby zrobiło ciepło, przyszedł mróz i przymroziło i dupa z tego wyszła. I rzepak, mówię, wcale jakiś szałowy nie jest. Ale no nic, zbieramy co mamy. Tutaj wam powiem, w tym końcu yy, na weekend padało. I kurczę, no bizonek, yy, da, bizonek. I kombajnik może nie, że siada, ale jest tak troszeczkę, yy, że tak powiem, ruchomo na tej ziemi. Jest ruchomo, bo ślady zostawia cały czas. No i zobaczcie, taki rzepak cztery na godzinę, no trzy dziewięć, cztery, coś koło tego. Elegancko idzie maszyna. No i dobra, moi drodzy, tak jak mówiłem, ku zachodzącemu słońcu jedziemy do domu. Yy, od kombajn sobie odmuchaliśmy. Rzepak już cały został ścięty, także my lecimy do domu odpiąć stół, bo nie będziemy yy, już kosić rzepaku, nic, także co, no lecimy, lecimy, zaraz się odepniemy i resztę, co będziemy kosić w przyszłości, w przyszłych dniach, to będzie pszenica, bo już tylko pszenica u nas została do koszenia, także mam nadzieję, że u was też te żniwa przebiegają jakoś i jakoś dajecie radę bezawaryjnie, moi drodzy.